Witam Was na moim kanale KwiatAn. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o murarce ogrodowej, dzikim zapylaczu. Czy warto i dlaczego warto zaprosić ją do swojego ogrodu i jak to zrobić. Bohaterem dzisiejszego filmu będzie ta murarka ogrodowa. Murarka ogrodowa jest dzikim zapylaczem. Jest to pszczółka wiosenna, która występuje naturalnie w środowisku. Zimuje sobie właśnie w takich, dziko oczywiście zimuje też właśnie w takich trzcinkach. U nas na wiosnę był zrobiony 2 lata temu, był zrobiony taki malutki domek, wypełniliśmy trzcinami. No i z roku na rok tych pszczółek murarek jest więcej. Można oczywiście zakupić właśnie teraz w takich, pszczółki są jeszcze w takiej formie, w takich kokonów, bo niedługo jak zrobi się naprawdę ciepło, one zaczną się wygryzać z tych kokonów. Na razie jeszcze śpią, są uśpione i można sobie właśnie w takiej formie kokonów jeszcze je kupić. Ja oczywiście nie kupowałam żadnych kokonów. U nas zagnieździły się te murarki właśnie w takich rurkach. Przekroiłam rurkę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Nie bardzo coś mam ostrość, ale coś może zobaczycie. Tak to właśnie wygląda. I w każdej tej trzcince, w rurce trzcinowej są właśnie takie kokony. Nie będę Wam mówić, jak te rurki obcinać. Z jednej strony kolanko musi być, z drugiej strony jest obcięta na ukos. I tak to wygląda. Dzisiaj ogólnie chciałam Wam powiedzieć, czy warto zaprosić, tak, czy warto ogólnie zaprosić takie pszczółki do swojego ogrodu i dlaczego warto to zrobić. Ja Wam pokażę moją czereśnię. To jest już spora czereśnia, która w tamtym roku i 2 lata temu, 2 lata temu jeszcze nie było tych owoców, ale w tamtym roku naprawdę miała tyle owoców, że nie mogliśmy je przejeść. Jedliśmy i rozdawaliśmy rodzinie i ptasiory też się najadły. Jak widzicie, tutaj wkoło mamy drzewa, więc tych ptaków jest naprawdę bardzo dużo, więc i one miały tutaj stołówkę z tej naszej czereśni. Oczywiście nie mamy tutaj jednego drzewa, tylko są i czereśnie, są i jabłonie, i śliwy, i grusze. Także te murarki ogrodowe naprawdę miały co robić. To jest pszczółka, która nie odlatuje daleko od swojego właśnie miejsca. Tu, gdzie ona wyszła z tej rurki, to ona będzie w tym miejscu, do tego miejsca będzie wracać i będzie zbierać ten pyłek, zapylać wszystkie drzewa owocowe, krzewy owocowe, jakie ogólnie macie w swoich ogrodach. Oczywiście na wiosnę, bo to jest pszczółka wiosenna, więc będzie zapylała Wam wszystko, co tam tylko macie w swoim ogrodzie i daleko Wam nie poleci, nie ucieknie, bo ona będzie zapylać w swoim otoczeniu. Także jeśli chodzi o zapylarność, to naprawdę jest sporo. Pszczoła miodna, no może kilka tutaj na tej czereśni się pojawiały, ale najwięcej było tych naszych pszczółek murarek. No mogę powiedzieć, że to są nasze prywatne pszczółki, murarki. One nie są jakoś tam agresywne, w ogóle nie są agresywne, nie dają miodu, ale też ani nie żądlą, ani nie gryzą, więc tutaj dla alergików naprawdę nie ma żadnej takiej obawy, że te pszczoły mogłyby pożądlić albo pogryźć. Także naprawdę powiem Wam, że warto się zainteresować. Ja oczywiście wyłuskuję te murarki, no z różnych przyczyn, ale to już jest na inny temat, można by powiedzieć, na inny film temat. Niektórzy nie wyłuskują, tylko po prostu one się jak tu wygryzą z tych trzcinek, to z powrotem sobie wchodzą do tych samych trzcinek i z powrotem zakładają, znoszą swoje jajeczka. Ja natomiast wszystkie wyłuskuję, bo tutaj się, wiecie, dzieją w środku różne rzeczy się dzieją. Akurat tu jest ładnie czysto, wszystkie są zdrowe, no ale różnie to bywa. Także zachęcam Was do tego, żebyście się zainteresowali tymi pożytecznymi owadami, bo niestety ostatnio coraz mniej się o nich mówi. Parę lat temu jeszcze był taki boom, wszyscy mówili właśnie o tych murarkach, jakiś, nie wiem, co to było, <laughs> jakiś pomysł, nie mam pojęcia, co to było o tych murarkach, że wszyscy się rzucili na te murarki, natomiast teraz już jakoś zapomnieli o nich, zapominają, więc ja Wam tylko chcę przypomnieć bardzo pożyteczne owady i naprawdę można je zaprosić do swojego ogrodu. Jeśli nie chcecie kupywać kokonów, to po prostu kilka rurek, nawet podwiesić, tak zrobić taki właśnie, taki kilka rurek, 20-30, związać gumką, ja tu mam gumką związane, i gdzieś to powiesić na drzewie pod dachem, żeby na to nie padała woda, nie padał deszcz, żeby miały sucho, ciepło. I jest taka możliwość, że jeżeli macie gdzieś w otoczeniu właśnie te pszczółki, murarki, to Wam się zagnieżdżą w tych rurkach, tak właśnie jak to się stało u mnie. No i tyle, moi kochani, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że zainteresowaliście się tymi pożytecznymi owadami. Dziękuję Wam za dzisiaj. Oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Nie zapomnijcie też o komentarzach. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.